Ponieważ, e, tak jak powiedziałem Państwu, nie mamy do czynienia z chłopakiem. Piotr nie był e, no, człowiekiem, który w jakiś sposób znikał z domu, nie kontaktował się z matką, nie kontaktował się z ojcem. Musimy również przyjąć e, wersję niestety tę najbardziej czarną, że śmierć mogła doprowadzić do zaginięcia Piotra. E, I tutaj też apel do tych wszystkich, którzy spacerują w okolicach e, Odry, tych, którzy, mm, którzy mają jakikolwiek kontakt e, z rzeką. Zwracajcie również uwagę, ponieważ nie możemy tego wykluczyć. Ja rozumiem rodzinę, że nadzieja umiera ostatnia i szukamy Piotra żywego, ale niestety muszę dodać, bądź też nieżywego. My będziemy podejmowali działania, które będą skupiały się w kierunku poszukiwań koryta. I tutaj będziemy starali się w jakiś sposób również, ja rozmawiałem z, z grupą specjalną płetwonurków R P, która również zostanie zaangażowana do, do tego rodzaju działań. Niemniej jednak zintensyfikujemy czynności od przyszłego tygodnia, ponieważ no, ja również mam jakieś swoje obowiązki, a niestety e, sprawa e, sądowa w Katowicach dotycząca Katarzyny W. zmusza mnie do mojej obecności w poniedziałek, ale ja będę tu na miejscu i będę prowadził i nadzorował czynności, które będą szły w poszukiwaniach. I nie ukrywam, że tak jak rodzina, tak i my chcemy doprowadzić do jednego celu, do odnalezienia Piotra Lucińskiego. Tego, który może odnaleziony być żywy, ale niestety również ten drugi wariant przyjmujemy i rodzina również musi się z tym liczyć, proszę Państwa. Także w związku z tym, że e, rodzina nie chciałaby, żebym ja przekazywał informacje, które dotyczą pewnych ustaleń, które zostały przez nas dokonane, te informacje zostaną przekazane policji. Jeżeli policja uzna, rzecznik prasowy, to Państwu przekaże. Jeżeli nie uzna, no to nie przekaże. Ja szanuję decyzję rodziny, w związku z tym proszę mnie również zrozumieć, że tak jak powiedziałem, dzisiaj nie zrobimy tak zwanego multimedialnego pokazu, tak jak powiedzmy to robiliśmy w innych przypadkach. I ja ze swojej strony, tak jak powiedziałem, zrobię wszystko, żeby doprowadzić do odnalezienia zaginionego Piotra.
A czy jest jakaś hipoteza, co się mogło wydarzyć? Czy o tym pan może powiedzieć?
Nie będziemy dzisiaj, tak, tak jak pan, jak zresztą powiedziałem przed chwilą, ja nie będę przedstawiał w dniu dzisiejszym hipotez ze względu na to, że o to zostałem poproszony przez rodzinę. I proszę zrozumieć i to uszanować, bo ja to szanuję.